Michael Reaves, Star Wars, Darth Maul, Łowca z Mroku. Rozdział trzydziesty drugi. Podchodząc jeszcze raz do miejsca, gdzie leżał rozbity aerowóz mistrza Bondara, Obi-Wan Kenobi wyczuwał śmierć. To, na co wcześniej zwrócił uwagę, nie mogło być śladem przejścia Jedi. To musiało być coś innego. Gdy znalazł się bliżej, zauważył dym wzbijający się w górę i stroboskopowe światła krążowników policyjnych otaczających miejsce wypadku. Z całą pewnością zdarzyło się tu coś jeszcze. Jakaś katastrofa. Na tyle poważna, że ściągnęła patrole. Po odlocie z oazy Taskena zdecydował się powrócić w miejsce, gdzie po raz ostatni widziano Darszę i mistrza Bondarę, czyli do aerowozu Twi'lekanina. Unosząca się w powietrzu barykada policyjna ostrzegła padawana, żeby się nie zbliżał. Przez sekundę Obi-Wan Kenobi nawet rozważał taką możliwość. W końcu był to bądź co bądź karmazynowy korytarz. Bez wątpienia prowadzono tu śledztwo w sprawie przestępstwa, którego nie dotyczyło. Ale po chwili znów ogarnęło go przeczucie zła, które jednak tak go poruszyło poprzednim razem. Obi-Wan wymanewrował pojazd obok barykady. Robot patolog już miał nakazać mu się cofnąć, ale zorientował się, że ma do czynienia z padawanem Jedi i przepuścił go. Jedi nie lubili korzystać ze swoich świeckich uprawnień, ale republikańskie przepisy dawały im prawo przebywania na obszarach odciętych kordonem przez policję, jeśli śledztwo miało z nimi coś wspólnego. Gdy tylko wylądowali tuż za linią laserów policyjnych skanujących okolice, podeszło do niego dwóch nieumundurowanych śledczych. Jeden Mrlsi i jeden Sulustianin. Obaj wyglądali tak, jakby z chęcią przenieśli się gdziekolwiek indziej. Pierwszy odezwał się Mrlsi. W czym możemy pomóc? Obi-Wan postanowił sprawdzić, jak zareagują, gdy wyjawi część prawdy. Nie musieli od razu wiedzieć, że zginęło dwóch rycerzy Jedi. Śledzą przestępcę, który podobno działa na tym obszarze. Podobno były jakieś napaści. Tu urwał i skoncentrował się na reakcjach pary śledczych. Miał nadzieję, że sprowokuje ich do odpowiedzi. Dano mi do zrozumienia, że może to mieć jakiś związek z tym, co się tu wydarzyło. Sulustianin zerknął na Mrlsi. Tak, to możliwe. Popatrz tutaj. Obi-Wan poszedł za nimi w stronę następnego wraku, oddalonego może o pół przecznicy od pojazdu mistrza Bondary. Był mocno spalony, a metal skręcał się od żaru. Ale dało się zauważyć, że duża część jednostki policyjnej została oderwana od reszty kadłuba. Widać też było cięcie przez kopułę, gdzie zazwyczaj siedział pilotujący jednostkę robot.
Masz jakieś pomysły, padawanie? Kenobi. Nazywam się Obi-Wan Kenobi. Rozpoznajesz ten typ aerowozu? Spytał Sulustianin. Obi-Wan pokręcił głową. A czy to ważne? Śledczy przytaknął. To jest, czy raczej była, P J W, policyjna jednostka wspomagania. Są specjalnie zaprojektowane, żeby wspomagać policjantów odpowiadających na wezwania z takich miejsc jak karmazynowy korytarz. Mają się trzymać dziesięć metrów z tyłu i piętnaście metrów ponad jednostkami wezwanymi. Obi-Wan wiedział, co ich zastanawia. Jak ktokolwiek mógł poderwać się na piętnaście metrów w górę, aby dosięgnąć do P J W, nie dając się zastrzelić. Czy ktoś zginął? Zapytał, choć znał już odpowiedź. Dwóch oficerów patrolowych, odpowiedział Morel C. Obi-Wan kiwnął głową. Mogli to być członkowie Czarnego Słońca. Skontaktuję się ze świątynią w tej sprawie. Jedi zapewnił wam wszelką pomoc. Odwrócił się i skierował z powrotem do swojego aerowozu. Ta sprawa zaczęła przerastać możliwości samotnego padawana Jedi, biorąc pod uwagę, że mogło być w nią zamieszane Czarne Słońce i że zginęło dwóch policjantów. Obi-Wan wiedział, że jedyną rozsądną rzeczą było powiadomienie o wszystkim przełożonych. Trzeba będzie przeprowadzić pełne śledztwo wspólnie z policją. Poderwał aerowóz na wysokość mniej więcej dziesiątego poziomu. Poniżej najniższej warstwy ruchu, ale wystarczająco wysoko, żeby móc obrać w miarę bezpośredni kurs na świątynię. Cokolwiek się działo, był teraz pewien, że wiązało się to nie tylko ze zniknięciem mistrza Bondary i Darszy. Zanim jeszcze usłyszał sygnał komunikatora szyfrującego, Darth Sidious poczuł lekkie zaburzenie mocy i wiedział już, że to jego uczeń chce się z nim skontaktować. Podszedł do holoprojektora i uaktywnił kartę transmisyjną. Kontrolki potwierdzające, że transmisja nie jest podsłuchiwana. Zapaliły się na zielono, gdy zaczął mówić. Uczniu, twoja misja dobiegła końca. To było stwierdzenie, nie pytanie. Sidious wiedział, że Darth Maul nie kontaktowałby się z nim, żeby poinformować o porażce, a energia przekazująca jego obraz nie wykazywała żadnych niepokojących znaków. Tak, mistrzu. Padawanka zginęła w walce. Jak na neofitkę walczyła dobrze. Eksplozja wywołana przez naszą bitwę zniszczyła Lorna Pawana i jego robota.
Darth Sidious pokiwał głową. Nawet z tej odległości wyczuwał, że jego uczeń mówi prawdę. Wieści były doskonałe. Ewentualne przecieki, które mogłyby storpedować jego plany, zostały uszczelnione. Z pewnością znajdują się dalsze wyzwania. Nie wierzył ani w waleczność, ani w prawdomówność Neimoidian, ale prawdopodobnie dopiero wtedy, gdy jego plany będą już na takim etapie, z którego nie da się zawrócić. Chcę, żebyś przyniósł mi holokron w pewne miejsce. Sidious podał Maulowi współrzędne i specjalne konstrukcje, których uczeń będzie potrzebował, aby przedostać się przez roboty ochrony. Darth Maul przyjął informację. Uczniu, bądź bardzo ostrożny. Zachowanie tajemnicy jest sprawą najważniejszą. Jedi będą bardzo cierpieć z powodu utraty dwóch rycerzy i zechcą poszukać odpowiedzi na pytania. Musisz dopilnować, aby ich nie znaleźli. Darth Sidious nie czekał na odpowiedź. Nie było to konieczne. Gestem przerwał połączenie. Nadszedł czas na dalsze przygotowania. Czas, by ostatecznie zrealizować plan, który układał przez całe dziesięciolecia. Strategię, która zaowocuje ostateczną zagładą Jedi. Wkrótce. Już niedługo. Obi-Wan Kenobi przyspieszył do maksymalnej bezpiecznej prędkości, nurkując przez labirynt uliczek i budynków. Nagle jego uwagę odwrócił łoskot i pomarańczowy rozbłysk dwie ulice dalej. Jeszcze jeden wybuch, pomyślał, lecąc w jego kierunku. Nie wiedział, co się dzieje, ale gdyby to miało trwać dłużej, wkrótce ta dzielnica będzie wyglądała jak po bombardowaniu z orbity. Zatrzymał aerowóz na platformie lądowniczej i ostrożnie ruszył w stronę piekła. Starał się zrozumieć, co się stało. Wysłał wszystkie zmysły w kierunku budynku. Nie wyczuły życia, ale rozpoznały pozostałości potężnej bitwy. Obi-Wan wyczuł obecność Darszy i te same macki zła, które przez cały dzień nie dawały mu spokoju. Odwracając się, padawan zauważył fragment spalonego gruzu, odrzucony wybuchem od miejsca, w szczątkach coś świeciło. Podszedł, podszedł sprawdzić, co to takiego. Szok. Ostrymi falami zaatakował jego ciało. Musiał zmusić się do uspokojenia, rozluźnić umysł i zaakceptować to, co widzi. Użył mocy, by uchwycić błyszczący kawałek metalu. Wyciągnął go z gruzów i skierował do swojej ręki. Była to skręcona rękojeść świetlnego miecza, stopiona tak, że prawie nie dało się jej rozpoznać. Prawie. W czasie ćwiczebnych pojedynków w świątyni dwaj padawani tradycyjnie Salutowali sobie przed walką, wznosząc rękojeść mieczy świetlnych do czoła. Jeszcze przed zapaleniem obwodów energetycznych. Obi-Wan nieraz widział staranny, druciany oplot rączki broni Darszy. Niepowtarzalny wzór. Właśnie miał go przed sobą. Moc to potwierdziła. Nie było żadnych wątpliwości. Darsza Assant nie żyła. Obi-Wan Kenobi stał cicho, patrząc na rękojeść. Nie ma emocji. Jest spokój. Jakże pragnął, aby to było prawdą.